Witajcie skorpionki, to jest czytanie dla Was na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. Spójrzmy sobie najpierw w energię ogólną tego miesiąca dla Was i zaczniemy od wyroczni. Miesiąc styczeń dla Skorpiona. Siła wyższa. Wow, jak pięknie. Super. Druga energia. Ops. Coś tu się nam odwróciło, ale zaraz to... O, o, o. Dobra. Skorpion i styczeń. Kocia gąsienica. Hmm. Słuchajcie, mamy bardzo podobną kolorystykę. Piękną, różową, krystaliczną. Myślę, że tutaj będziecie mieli ten czas stycznia z silnym połączeniem właśnie z siłą wyższą. Mhm. I zobaczmy, co jeszcze Wam w duszy gra. Zrób sobie przerwę, to zadanie na całe życie, nie na jeden sezon. Zejdź z bieżni. <laughs> Dobra, zaczniemy od początku, czyli od siły wyższej. Yy, kochani, jest to piękna energia, która mówi o tym, że poczujecie opiekę i sprawczość sił wyższych, ale takich, które przynoszą Wam ulgę, rekonwalescencję, zdrowie, błogosławieństwa. Będziecie mieli świadomy kontakt z tą siłą wyższą, tak? Doświadczycie obecności boskości w swoim życiu. To jest dostrzeganie energii źródła we wszystkich rzeczach, które Was otaczają. To jest też zobowiązanie do współpracy z tą siłą wyższą, tak? Będziesz się zastanawiał, co jest najwyższym dobrem dla wszystkich. Będziesz wspaniałomyślny. Um, masz zaufać, że istnieje jakiś plan na twoje życie, cudowniejszy niż możesz sobie wyobrazić. Jesteś zawsze chroniony i zawsze kierowany tą boską siłą, więc bardzo piękna ta energia styczniowa tutaj dla Was się kreuje. Eee, kocia gąsienica.
Kocia gąsienica, kochani, ma w swoim przekazie okazję. <clears throat> A więc może się zdarzyć mnóstwo spraw na waszej drodze, które spowodują e, jakąś przemianę do niezależności od, warunko, od warunkowych odpowiedzi, tak? To jest czas transformacji i sposobności różnych, które przed tobą się otwierają. Hmm, Przyglądaj się swoim snom. Z tego, co stare, nie może powstać nic nowego, tak? To, co jest chore, zwiędłe, nie może stworzyć już nic pełnego życia. Namawia cię ta karta do eksperymentów, do zaskoczenia samego siebie, tym, co właśnie się pojawia w twoim życiu. To jest zaproszenie, byś wypróbował nową strategię, dzięki której uzyskasz inny, lepszy rezultat. Um, Czas wyrwać się z sieci jakichś rutynowych odpowiedzi, rutynowych działania, rutynowych schematów myślenia, zaskoczyć samego siebie i zdumieć też innych, wywołując uśmiech, takie zdziwienie albo pełne podziwu spojrzenie na twarzach, które cię otaczają, drogi Skorpionie. I trzecia karta. Zrób sobie przerwę. Zejdź z bieżni. Hmm. Nie popędzaj niczego. Nie, um, nie irytuj się. Masz prawo zrobić sobie przerwę i nacieszyć się tą chwilą obecną, tą swoją twórczością, swoją działalnością. Wygospodarować jakiś wolny czas w swoim grafiku, dostrzec i docenić wszystko to, co udało ci się stworzyć, osiągnąć, doświadczyć, zanim zajmiesz się kolejnymi aktywnościami, tak? Zastanów się, czego chcesz tak naprawdę teraz doświadczyć. Jeżeli zrobisz sobie tą przerwę i pobędziesz w tej energii siły wyższej, to na pewno niczego nie przegapisz, nie martw się. Dobrze. No i zobaczmy, co tutaj nam podpowiadają jeszcze karty tarota. Energia ogólna dla Ciebie, drogi Skorpionie, na miesiąc styczeń. Pięć kielichów, co odchodzi do przeszłości. Kochankowie, co jest w Twojej podświadomości głębokiej. Równowaga, harmonia, sprawiedliwość. Do czego dążysz?
Koło fortuny. Najbliższa przyszłość. Księżyc. Bardzo dużo mamy, zobaczcie, wielkich arkan. Raz, dwa, trzy, cztery. Bardzo ważny miesiąc, kochani, dla Was. Uporania się też z przeszłością, z trudnymi emocjonalnymi ranami, które nosicie jeszcze w sobie. Wasza energia rydwan. Co z zewnątrz przychodzi? Jakieś zmartwienia, rada, wskazówka, sześć buław, wynik. Dziewięć buław i co do tego jeszcze nam tu dojdzie? I dwie buławy. Jeszcze tu sobie dopowiem. Mhm. Bardzo sprzeczne energie tutaj się pojawiają. Z czymś się bijesz, drogi skorpionie. Z czymś walczysz wewnętrznie. Mm. Dobra, spróbujmy sobie od początku tutaj poczytać. Energia miesiąca, słuchajcie, no mimo tak cudownych energii, które są wokół Was, Wy jesteście skupieni na przeszłości, na czymś, co Was zraniło, co przyniosło jakieś smuteczki emocjonalne. Dla niektórych to są jakieś stany depresyjne, dla innych są to jakieś um, analizowanie spraw, y, co by było, gdybym zrobił coś inaczej. Kochani, przeszłość zawsze kotwiczy nas i nie pozwala ruszyć do przodu. War-, warto już te sprawy przeszłe zostawić na półce i nie oglądać się na nie, tak? Przed Wami jest piękny czas, macie naprawdę ogromne wsparcie źródła siły wyższej, Boga, Waszych opiekunów duchowych. Skupcie się na tym, a nie na, skupcie się na tym kontakcie, skupcie się na um, otwieraniu się na to, co jest piękne, co wysoko wibruje, a nie na tych y, pięciu kielichach, które tutaj, jak widzicie, no, są pełne żalu, smutku, goryczy, niezadowolenia. Do przeszłości odchodzą kochankowie, jakieś wybory być może, a może jakieś sprawy związane partnerskie, może one przyniosły Wam jakieś rozczarowania, jakieś pojednanie, jakaś, jakieś wielkie sprzężenie takie emocjonalne odchodzi już do przeszłości. Przed Wami dużo niepokoju, dużo lęków, dużo obaw, dużo takich wizji, które są wypaczane też przez Wasze opinie i Wasze myśli. Rzeczywistość jest trochę inna niż Wy ją sobie przedstawiacie. Ta iluzoryczność jest właśnie w Księżycu.
Ale będziecie też bardzo silnie połączeni z własną intuicją, z własną duchowością, bo to w Księżycu też jest bardzo ważne. Więc dosyć tak metafizycznie tutaj mi się przedstawia ten miesiąc dla Was. Dążycie do harmonii, do balansu, do sprawiedliwości, do tego, żeby wszystko było uczciwie, tak? Żebyście byli sprawiedliwie ocenieni lub dostrzeżeni w sposób z pola serca, tak? Brakuje Wam tego. Do czego dążycie? Do tego, żeby w końcu wasz los się odwrócił. Marzycie o tym, żeby koło fortuny zakręciło się dla was pozytywnie. Czekacie na takie sprzyjające okoliczności. Jesteście zmęczeni prawdopodobnie. Tracicie trochę wiarę. Może to jest czas takiego przestoju, kiedy trzeba na chwilę odsapnąć. Jak widzicie, zrób sobie przerwę. Nie jest bez powodu tutaj na stole ta informacja, bo co mamy tu na wyniku? Dziewięć buław, zmęczonego wojownika, który po prostu stracił siły i jest zmęczony i musi sobie zrobić przerwę, żeby poukładać sobie wszystko w głowie. Jeszcze raz, powoli. W dziewięciu buławach też mamy taką prośbę, żeby się nie poddawać, żeby mieć nadzieję, żeby oczywiście, jeżeli potrzebujesz tego czasu, żeby sobie pewne sprawy poukładać, to jest na to czas i przestrzeń i masz do tego pełne prawo, ale nie rezygnuj, tak? Nie rezygnuj ze swoich planów, które masz, nie rezygnuj z tych dróg pionierskich, które sobie chcesz wytyczyć. Bardzo tutaj te energie sił wyższych cię do tego namawiają. Jaka jest wskazówka? Bądź w energii sukcesu, zadowolenia. Wszyscy dostrzegają w tobie potencjały, jakie wniosłeś w ich życie, w ich przestrzeń. Jesteś oklaskiwany, jesteś w świetle reflektorów, jesteś dostrzeżony, jesteś doceniony. Więc dlaczego czujesz się tak, jakby ktoś po prostu już ci podciął skrzydła i, i wbił no, jeszcze jeden sztylet w plecy, tak? Zakończ to. Te zakończenia są też nowymi początkami, pamiętajcie. Nie przebijesz głową muru. Odpuść sobie to. Myślę, że to zrobicie, dlatego że wy się przedstawiacie w energii rydwanu, czyli ruszacie do przodu. Um, mimo że macie tutaj w zapowiedzi zrób sobie przerwę, wy i tak będziecie przejść do przodu, tak? Jak gdyby zaprzęgniecie do tego rydwanu życia swoje dobre i złe doświadczenia i dalej będziecie przejść po prostu do sukcesu, do spełniania własnych marzeń. Z zewnątrz przychodzi energia braku. Zaraz sobie dopowiemy do tych kart, bo dosyć dużo tutaj jest sprzeczności takich wewnętrznych, co są w ogóle charakterystyczne dla ciebie, drogi Skorpionie.
Ty, ty nigdy nie jesteś, yy, znaczy rzadko bywasz po prostu spełniony od A do Z. Zawsze masz jakieś wątpliwości, zawsze gdzieś ten cień podąża za tobą. Yy, dobra, sprawdźmy sobie te pięć kielichów. O co tutaj chodzi? No właśnie, tak jakbyś miał wrażenie jakiejś porażki. Zobacz, tu jest sześć buław, które są właśnie na tych pięciu kielichach. Wskazówka jest: ciesz się swoim sukcesem, a ty jak gdybyś go nie zauważał, tak jak gdybyś nie doceniał siebie, tego co zrobiłeś, nie widział tego sukcesu. Jesteś roszczeniowy, niezadowolony, że mógłbyś coś zrobić lepiej, wydajniej, inaczej. Mm. Okej. Być może te sprawy są związane mm, z jakąś kobietą, która albo jest twoją żoną, albo teściową, albo mamą, e, która cię niesprawiedliwie ocenia, która mm, osądza cię niewłaściwie mm, i to powoduje twój ból, stres i, i takie niezadowolenie, zniesmaczenie, tak? <clears throat> To, co odchodzi do przeszłości, mamy kochanków i umiarkowanie. No właśnie, jakby czas takiego, takiej równowagi, balansu, harmonii e, nagle się zachwiał w twoim życiu. Księżyc i słońce. Popatrzcie, księżyc i słońce, dwie przeciwstawne sobie energie. Nie dostrzegasz tego słońca, nie dostrzegasz siły, nie dostrzegasz yy, tej radosnej energii, silnej, męskiej, kreatywnej. Yy, Troszkę się wkładasz w te energie miękkie, kobiece, yy, troski, yy, obaw, lęków. Mhm. Albo przychodzi dla was równowaga, kochani, między energią żeńską i męską, bo mamy tutaj jeszcze dziewięć kielichów, czyli taka radość z bycia tu i teraz. Pomimo tego, co, jakie masz przemyślenia, pomimo tego, jak się dzieje w twoim życiu i jak ty to postrzegasz i jak sobie z tym radzisz, to jednak nadchodzi jakiś, słońce rozjaśni te niejasności, ten mrok, ten cień, tą, te lęki, tę niepewność, czyli będzie dobrze. To jest dobra prognoza dla ciebie, drogi Skorpionie. Dlaczego w Radzie mamy sześć buław i dziesięć mieczy? Diabeł. Wasze ego cierpi, kochani. Wasze ego, które w związku zostało zranione, cierpi. Hmm?
Może nawet w tej radzie jest taka informacja, że nie nadymaj się za bardzo, tak? Z tej sytuacji, którą wykreowałeś tak, jak wykreowałeś. Tutaj jest potrzebna jakaś transformacja, zmiana myślenia na temat tego, na temat twojego ego, tego, co sobą reprezentujesz według siebie, tak? Według twojej opinii. Dlaczego z zewnątrz przychodzą energie braku? Zobaczmy. Właśnie postrzeganie życia szklanki do połowy pustej. Chyba wam się nie będzie chciało podejmować jakichś nowych, ym, nowych wyzwań, e, dodatkowych obowiązków. Będziecie potrzebowali relaksu, odpoczynku ym, i czasu na nowe planowania, tak? Rydwan, wy jako rydwan i głupiec. Chcecie jakiegoś nowego rozdania, kompletnie nowego i jesteście na to gotowi. Ale mówię, wasze ego jest bardzo silnie zranione. Uważajcie na to, bo mm, przy podszeptach, to, jest ten, to ego to jest nasz diabeł właśnie, który namawia nas do y, rzeczy, których normalnie, gdybyśmy byli spokojni, gdybyśmy umieli z tym swoim ego, że tak powiem, uczciwie i rozsądnie rozmawiać, nie dochodziłoby do takich spięć. Są jakieś spięcia, są jakieś nieporozumienia tutaj w styczniu. Na szczęście one znajdą swoje dobre rozwiązanie, ale mówię, postrzegaj całą sytuację bardziej miękko, bardziej z kobiecego punktu widzenia, ze współczucia, ze zrozumienia tej drugiej strony, tak? Okej, zobaczmy jeszcze koło fortuny. Do czego ty dążysz? Do spełnienia marzeń, żeby w końcu przyszły takie czasy, żeby spełniły to, na czym ci zależy. No dobrze, a co mamy tutaj na wyjściu? No właśnie, wasza klatka myślowa, to wy sami stwarzacie sobie problemy, kochani. Blokujecie do siebie, blokujecie dostęp do siebie różnych wiadomości, które mogłyby wam pomóc ruszyć do przodu. Um, Będzie jakiś dylemat, coś będziecie naprawdę rozkminiać i na pewno z tym jest związana jakaś kobieta. Kobieta matka, kobieta żona, kobieta, która jest dla was ważna, która albo was kocha, albo wy ją bardzo kochacie, a jednak mimo to tu jest jakieś nieporozumienie, ewidentnie. Dobra, dajmy sobie jeszcze trzy karty. Miłość.
Tak, tutaj są, tu w miłości są jakieś problemy. Tutaj jest jakiś brak równowagi w dawaniu, braniu. Jest potrzeba otwarcia serca na tą sytuację i oceny jej sprawiedliwie i dania z siebie troszeczkę więcej, drogie skorpiony, tak? Nie bądźcie takie zapalczywe, nie bądźcie takie mm, zapatrzone w siebie i w to, co sobą reprezentujecie i to, co sobą chcecie dalej zaznaczać, jak gdyby w tej relacji, czy w tej ścieżce, czy w tych sytuacjach, czy w tych działalnościach, o których wy doskonale wiecie. Ja niestety nie. <laughs> No dobra, to chyba by było tyle dla Was. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Życzę mądrych wyborów i mówię, patrzcie przez serce, kochajcie sercem, otwierajcie się na to, co dobre, piękne, czułe, bo tu jest klucz. Tu jest klucz. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa.